Jego film czy nie? Nie.
Nie wiem, możesz odpalić w sumie, zobaczymy, co tam.
Pom, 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 pom. Nie tak, nie tak.
Że osoby, które wygrały
Nie tak. A.
klucz z konkursu na grę z ostatniego filmu. Prosiłbym te osoby o napisanie na mojego maila po odbiór kluczyka do gry, a mój mail ukazuje wam się teraz.
Kuba, ja cię o coś prosiłam. Kuba, zmykaj. To wyłącz się. Wyjdź z tego czatu, proszę cię, ostatni raz.
Już.
Proszę wyjść Wójcicki z czata.
No ty kurwo! Wyłączyłaś! Ty szmato! No ty kurwo!
Siema, dziś o dobrze wam znanym zapewne Gelusiu, który ostatnimi czasy może wam się gdzieś przewinął na głównej stronie YouTube'a, ponieważ ma po kilka tysięcy osób na swoich live'ach, a kanał z dnia na dzień prosperuje coraz wyżej.
Hej, pozdrowisz moją dziewczynę Karinę i mnie? Pozdrawiam twoją dziewczynę Karinę. Dziękuję za 3 złote.
Tak naprawdę sam zasubskrybowałem Gelusia, ponieważ jego statystyki leciały mocno w górę i ciekawiło mnie, co tak przyciąga uwagę jego odbiorców. A głównie co robi na nich, to gada przez OME, czyli wprawdzie to, co kiedyś wybiło niejednego streamera. Tak czy siak do tego momentu nie mam się do czego przyczepić, ani jeden twórca może pozazdrościć zasięgów Gelusiowi. Niestety wszystko co piękne wymknęło się spod kontroli i nadszedł dzień dzisiejszy, gdzie jego transmisja miała tytuł taki, cytuję: wbijamy na elekcję. Nie muszę wam chyba mówić, że na ten temat już się wypowiadałem, bo owy film na moim kanale zgromadził niecałe 200 tysięcy odsłon. Jestem z tej mniejszości osób, która uważa, że rozwalanie lekcji bądź wbijanie na nie swoje zajęcia nie jest w porządku. Bo jeżeli samemu masz w dupie szkołę, to spoko, twój wybór, nikt nie zmusza cię do nauki.
Laguje, nie laguje.
Problem zaczyna się wtedy, gdy jesteś na tyle śmiesznym twórcą, że przy 7000 osób na live'ie pokazuje swojej widowni, że w teorii można wbijać bezkarnie i niszczyć komuś elekcję oraz uniemożliwiać pracę nauczycielom i bez celu ich denerwować.
Nie laguje, nie laguje.
Dziś wieczorem będzie live z telefonami.
Mówię w teorii,
Zobaczymy, czy będzie live z telefonami. Dzisiaj jest piątek w ogóle? Co jest dzisiaj? Dzisiaj jest piątek. Zobaczymy, wiesz? Zobaczymy później.
bo jak przyszło co do czego, to nasz kochany Geluś obsrał zbroję, do czego jeszcze sobie przejdziemy. Jednak widzowie widzieli to z perspektywy takiej. Patrzcie, on wbija i rozwala elekcję i nic mu za to nie robią. Jak jest bardzo śmiesznie. Dodatkowo transmituje to dla nas i ma dużo osób i pieniędzy z tego. To dzieci, które ślepo będą naśladować ciebie.
Ale ty nie rozwalałeś tych elekcji, to jest najlepsze.
W teorii, że nie poniosą konsekwencji za
Tam tylko wbijałeś i udawałeś ucznia, więc.
Właśnie, właśnie, właśnie. Po pierwsze, nie wchodziłem, nie cisnąłem żadnych ludzi tam, kurwa, i nie mówiłem, że nie wiem, w momencie, gdy gadałem z tą kobietą czy coś, to nie wyzywałem jej, kurwa, czy naprawdę nie przeszkadzałem w tym, tylko siedziałem sobie normalnie i jak normalny uczeń. To jest po pierwsze.
to, bo ty jeszcze ich nie poniosłeś, więc uważają, że im nic za to nie grozi. Robią dokładnie to samo, przez co nagrywają i wstawiają elekcje, tworząc z tego content, jak już miałem
Po drugie, hashtag Team Geluś.
Filipski podkreślenie. 3 złote.
Dzięki za 3 złote.
Kratka Team Geluś.
Po drugie, nie powiedziałem, robiąc tę elekcję, że dawajcie, chodźcie wszyscy, wbijamy, rozpierdalamy im tę lekcję, czegoś takiego nie powiedziałem, więc nie mówiłem tym ludziom, żeby robili to samo co ja.
Miało to miejsce. Ja już nagrałem film, o którym wyżej wam wspomniałem, a temat rajdowania elekcji powoli zaczął ucichać.
Drugi argument.
Niestety przyszedł Geluś i odgrzał kotleta, a jak wiadomo czat składający się z widzów w 99% poniżej 18 roku życia, a nawet sporo poniżej i tego wieku, klepie go po pleckach i pisze XD, bo przecież to takie śmieszne, a świeżak jest konfidentem i ma kija w dupie, prawda? Po prostu do niektórych rzeczy trzeba dorosnąć i wiek często pokazuje, że wcale nie ma to odzwierciedlenia w rzeczywistości, ile kto ma lat, bo w każdym wieku znajdują się debile. Oczywiście ciężko wymagać coś od widzów, bo ich to po prostu bawi w tym wieku, oho ho, powkurzamy nauczyciela, ale w twoim wieku to już chyba nie wypada dawać taki przykład swoim odbiorcom. Niestety bardzo ciężko jest w tym temacie zmienić zdanie publiki, bo tak jak mówię, widownia większości youtuberów to po prostu bezmyślna dzieciarnia, będąc z wami w 100% szczery. I nie chcę tu nikogo dyskryminować, lecz czat Gelusia to pokazał. Jeżeli nikt nie był w stanie zauważyć, że to co robi nie jest fajne. Bo coś co ma być śmieszne powinno bawić dwie strony, a nie jedną. Idąc trochę dalej, Geluś sam mówił do swoich widzów i namawiał
Przepraszam bardzo, jak byłem na tej elekcji, na której robiliśmy ten, jak byłem na tej elekcji, na której robiliśmy te różne ćwiczenia czy coś, to sama ta pani była uśmiechnięta w momencie, gdy ja do niej gadałem. Chłop nie ma dystansu, kurwa. Bo ja nie wchodziłem i nie odwalałem nie wiadomo kurwa czego. Tylko robiłem to, co ona mi mówiła. I tak samo mówiłem, jeszcze się pytałem, jak jej pies się kurwa nazywa. I to nie było to, co on powiedział. Czwarty argument.
do wysyłania linków i haseł do
Ja nie wysyłałem żadnych linków ani haseł do elekcji. Nie było tego u mnie na czacie.
lekcji jemu, by mógł na nie wbić. Zaczynając od wbijania na Discord, gdzie denerwował, jak i wyzywał nauczycielkę, która chciała wyrzucić go, bo przeszkadzał
Wyzywałem w momencie, gdy byłem wyciszony, nie wyzywałem jej bezpośrednio, mówiąc do niej, będąc odmutowanym, nie mówiłem jej ty kurwo, masz mnie stamtąd nie wyrzucać, tylko zmutowałem się i sobie coś powiedziałem. To jest tak, jakbyś sobie zajebał, powiedzmy, małym, nie wiem, powiedzmy, gadałbyś sobie z dziewczyną, szedłbyś sobie, powiedzmy, z telefonem w ręku, gadałbyś sobie z dziewczyną, zajebałbyś sobie małym palcem o kant stołu, wziąłbyś się, przez dziewczynę byś się zajebał, bo byś się zapatrzył. Wziąłbyś się, wyciszył i byś powiedział, ja pierdolę, ty kurwo, przez ciebie to zrobiłem. Bo mógłbyś tak powiedzieć, bo by cię bolał palec. I nie powiedziałeś tego do niej w stosunku, że byłeś odmutowany, tylko powiedziałeś to tak ogólnikowo.
jej w lekcji samą obecnością, gdyż nie zaliczał się do grona uczniów tej szkoły. Nauczycielka miała rację i wielokrotnie prosiła go, by opuścił nie swoje zajęcia. Lecz nasz zbuntowany nastolatek Geluś, tylko gdy myślał, że został usunięty przez nią z Discorda, już zaczął obrażać nauczycielkę, pokazując świetny przykład młodej widowni.
Co to za Kuba? Witamy i żegnamy Kubę.
Hello.
Proszę do swojej grupy. Hello. And goodbye, Kuba.
Do you speak English?
Kuba, zmykaj.
No, please, no.
Kuba, do swojej grupy.
Please, no.
Nie wygłupiaj się.
No, please.
Dobra, słuchajcie. Czyli w zadaniu trzecim, Kuba, ja cię o coś prosiłam. Kuba, znikaj z grupy, bo wyciągnę konsekwencje.
No i ostatecznie sobie dała spokój
Cicho, cicho.
Proszę wyjść z tej grupy, dobrze?
i
Właśnie. I nie miała nic do tego, że ja tam siedziałem.
nie miała nic do tego.
Please.
Było miło cię słyszeć, widzieć i cokolwiek, ale zmykasz do
No. I co? Było miło cię słyszeć, widzieć. I co?
swojej grupy, dobrze?
No.
Nazwisko twoje.
No ty kurwo! I patrz! W tym momencie, gdy to krzyknąłem, byłem wyciszony. Byłem wyciszony. To jest coś... Drugi przykład ci przytoczę. Gadasz z kimś przez telefon, ktoś cię wkurwi, rozłączasz się i mówisz ty kurwo. I tamta osoba tego nie słyszy. Czy mówisz to jakby sam do siebie?
Tak się filmy manipuluje, nie?
Mówisz to jakby sam do siebie. Nie mówisz tego centralnie do niej. Tak więc to są słowa wyciągnięte. Łączyłaś! Ty szmato!
Kuba, ty jesteś z tej klasy w ogóle?
Szósta B.
Nazwisko jeszcze raz.
Wójcicki.
No ja cię tam na liście nie widzę. 6B. To wyłącz się. Wyjdź
Ale słuchaj, ja nie mówię, że ten. Po co tłumaczysz, jak działa mód? No bo ono gościu nie rozumie, ja mu nie mówię, że on nagrał zły film. Bo wiem, że nie powinienem tego zrobić. Tylko chodzi mi o to, że no połowa tego filmu to jest pierdolenie bzdur, których tak naprawdę nie było. I to jest, wiesz, i to jest takie manipulowanie widownią. Bo ja nie mówię, że cały ten film to... Ja wiem, że ja nie powinienem tego robić. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ja nie powinienem tego robić. I tutaj mu kurwa klepie go kurwa po ramieniu. Tylko że tu chodzi o to, że gość w ten... Tylko tu chodzi o to, że gość w 50 kurwa czy w 70% materiału pierdoli głupoty, po prostu o to.
z tego czatu. Proszę cię, ostatni raz.
Już.
No to.
Proszę wyjść, Wójcicki, z czata.
No ty kurwa!
Niestety nie był to koniec, ponieważ po chwili dostał linka do takich zajęć lekcyjnych, gdzie był dostępny wizerunek nauczycielki, jak i innych dzieci za pośrednictwem kamerki, a wszystko dalej było transmitowane na YouTubie na jego kanale.
I czy ja tutaj robiąc to przeszkadzałem? Nie przeszkadzałem. Wiem, że nie powinienem pokazywać tego, wiem, że nie powinienem pokazywać tego wizerunku, wiem, że tu popełniłem błąd i do tego się przyznaję, ale ten, no i teraz ludzie zaczynają hejtować niestety, ale i do tego się przyznaję, bo wiem, że tego nie powinienem zrobić i zdaję sobie z tego sprawę, ale tutaj nie psułem tej lekcji.
Okna pootwierane, no to jedzie, pracują, ręce mocno pracują. 5, uwaga.
Widzisz, robiłem to samo co babka.
No tak.
Bo jestem w stanie się przyznać, kurwa, do błędu, przyznać do tego, że odpierdoliłem i nie powinienem tego pokazać, bo ja wiem, że nie powinienem tego pokazać. Ale no kurwa, no jak mi gość mówi, że ja lekcję rozpierdalam, a ja tego nie robię, no to wiesz.
No to jeszcze jak tego, jak się odmutowałeś, to ona się cieszyła, że coś mówisz do niej, że masz z nią jakąś interakcję.
Jak każdy człowiek mógłby użyć mózgu i pomyśleć, czy udostępnianie nam wizerunku z prywatnej elekcji, będąc nieproszonym gościem, jest legalne, pokazując to na szeroką skalę publice, jaką było prawie że 8000 osób na live'ie. Jednakże jak widać, Geluś nic sobie z tego nie robił i transmisja trwała dalej, a nauczycielka jak i dzieci nie miały bladego pojęcia, że są oglądane przez tysiące osób. Niestety dużo osób jest w błędzie, myśląc, że nauczyciel jest osobą publiczną. Otóż nie. Tak naprawdę wiadome jest nam, że nagrywanie osób nie jest prawnie zabronione, to niestety inną kwestią jest rozpowszechnianie takiego nagrania, jakie miało miejsce tutaj, które może godzić w dobra osobiste nauczyciela.
Dzięki za suba.
I podkreślam, rozpowszechnianie wizerunku bez ich zgody jest zachowaniem niedopuszczalnym i jest to prawnie zakazane. Nauczyciel często jest mylony z osobą publiczną, a dlaczego?
No i tu go poklepię, bo tu wiem, że popełniłem błąd. Ale nie piszcie JS, kurwa, no nie bierzcie ten. Nie piszcie JS, bo to nie ma sensu. Akurat tu go poklepię, bo wiem, że tego zrobić nie powinienem, tylko że ja po prostu argumentuję to, co jest w tym filmie chujowe, no nie? Tu go poklepię, bo tu mu przyznaję rację, no tu powiedział, tego nie powinienem zrobić, tylko że jestem w stanie się przyznać, kurwa, że tego nie powinienem zrobić. I wiem, że mogę za to odpowiedzieć i tu jestem w stanie się za to przyznać.
Ponieważ kojarzy się z funkcją publiczną, która jest częścią definicji osoby publicznej. Jednakże każdy przypadek trzeba interpretować osobno, gdyż nauczyciel swoją
Ale nie piszcie JS, bo za JS będzie banowanie.
funkcję, jaką wykonuje, trafia do określonego grona odbiorców,
Timeoutujcie te wszystkie JD, ja też po timeout.
Cicho, cicho, cicho.
czyli zazwyczaj są to uczniowie, na zebraniach rodzice i tak
Geluś niewinny. Ja nie mówię, że jestem niewinny, bo wiem, że odjebałem. Tylko argumentuję po prostu ziomka i tyle.
dalej, czyli tak zwanej lokalnej społeczności. Udostępnianie wizerunku, jak zrobił to Geluś bez jej zgody, za pomocą YouTube'a sprawił, że wizerunek nauczyciela stał się publiczny i ogólnodostępny dla wszystkich użytkowników, przez co może naruszać dobra osobiste nauczyciela i tak jak mówiłem, bez zgody nauczycielki, jak i innych tam osób jest to zabronione. Wyświetlają wam się teraz dobra osobiste człowieka, w
Murzyn z piekła.
Tak, ten po lewej to jest Arek.
3 złote.
Dzięki za 3 złote.
Ej, czy ten ziomek po lewej ma na imię Arek, bo mój kolega Zajeb mówi, że go zna.
Tak, to jest Arek.
których znajduje się nazwisko lub pseudonim, jak i wizerunek, który jest chroniony prawem cywilnym i został w tym przypadku złamany. Najciekawsze jest jeszcze przed nami. Znalazła się jakaś osoba, najprawdopodobniej był to fake, jednakże skutecznie wystraszyła
O! No trochę odjebałeś, twoje argumenty są małe co do tego filmiku, ale ja nie argumentuję całego tego filmiku, bo ja wiem, że odjebałem. Ty nie rozumiesz, wariacie, tylko argumentuję to, co jest w tym filmiku, według mnie, no, powiedziane z chuja, bo gość ten. Bo gość po prostu, no, odjebał i powiedział kilka takich rzeczy, których nie powinien odjebać.
Gelusia i cytuję treść owej wiadomości.
Na przykład to.
W związku ze złamaniem przez pana praw dotyczących ochrony wizerunku składam zawiadomienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa z artykułu 13 przetwarzania danych osobowych. Wiadomość brzmi na tyle autentycznie, że po minucie od czasu wyświetlenia się donate'a live Gelusia nagle się zaciął i transmisję wywaliło.
A.
Akurat chwilę po tym donate'cie, po którym jego wyraz twarzy wyglądał, jakby
I tu się spojrzałem na telefon, bo w tym momencie zacząłem mieć gubione klatki na OBS-ie.
co najmniej przejechał mu po nim czołg i dotarło, że za to, co zrobił, może ponieść konsekwencje.
To akurat mogę potwierdzić, bo nawet mi napisałeś na Facebooku, że live'a ci wyjebało, bo się spytałem, czy
Dodatkowo chwilę po wywaleniu live'a, tak zupełnie przypadkowo, został już on od razu usunięty przez
Został usunięty przez to, że jak masz live'a i puszczasz na nim muzykę, która ma prawa autorskie, to mogą ci za to wypierdolić i nie mogę zostawić tego, bo nie chcę dostać wariacie bana. Te filmy, które mam, te live'y, które mam, patrz.
live'a? Bo mam mindfucka.
F5.
No dobra, działa.
F5. No i kurwa, nawet teraz mi live'a wyjebało. XD, XD i co? Obsrałem się, kurwa? Obsrałem się tak samo w tym momencie? Obsrałem się? Bo ja nie rozumiem. Znowu się stało to samo. Dobra, i patrzcie. I patrzcie teraz. Te zapisy live'ów, które tutaj mam, czyli chociażby to, leci remix. A za ten remix akurat Morenoxa nie mam żadnych praw autorskich. Za te piosenki z donate'ów nie mam praw autorskich. Za to, co jest tutaj. Dzień dobry, jest i on. Wylądowałem. Za to, co jest tutaj, też nigdzie nie mam żadnych praw autorskich. Ale jak dobrze wiecie, Geluś nie streamuje od 2 czy 3 dni, tylko Geluś streamuje, kurwa, na tym kanale od 2 miesięcy. Tak więc gdzie są wszystkie zapisy transmisji od tych 2 miesięcy? Bo ja tutaj nie widzę. Ja tutaj nie widzę, żebym miał 40 czy 50 zapisów. Dlaczego? Otóż to dlatego, że w momencie, gdy jest muzyka, która ma prawa autorskie, może ci całkowicie wypieprzyć ten, może ci całkowicie wypieprzyć, może ci całkowicie wypieprzyć zamuła. Czekaj, bo coś tłumaczę, wariacie. Może ci całkowicie wypieprzyć dany film i za to można dostać jeszcze 3 miesiące 3 miesiące bana na YouTubie w tym momencie. Lecimy dalej.
przesyłającego, czyli Gelusia. A co w tym takiego dziwnego? A mianowicie, że na jego kanale ostatnie transmisje wszystkie są zapisane i widoczne na
Na jego kanale wszystkie transmisje są zapisane. Kanał, informacje. Kanał 15 luty. Wszystkie. Wszystkie są zapisane. Wszystkie są zapisane. 50 transmisji jest zapisanych.
jego kanale. A tego tak nagle wywaliło, akurat po tym donate'cie i jeszcze w błyskawicznym tempie został usunięty z porównaniem do jego ostatnich transmisji,
Trzy transmisje w ciągu 2 miesięcy, to nieźle.
Cicho.
które po dziś dzień są na kanale. Co ciekawsze, długo nie musieliśmy czekać na szoty, bo jak jest kilka tysięcy osób na live'ie, trzeba mieć świadomość, że w internecie nic nie ginie i tak było tym razem. Gdzie Geluś po wyłączeniu i skasowaniu streama od razu poszedł szukać widzów, którzy
No, no, no.
Dostałem wiadomość, wariacie, na Instagramie. Mogę ci zaprezentować. Dostałem wiadomość na Instagramie od pewnej osoby, która napisała do mnie w momencie, gdy tego live'a wyłączył, gdy się ten live odpierdolił, dostałem wiadomość o treści, że o treści od takiej pewnej dziewczyny, że oglądam live'a i tylko ci powiem, że ostatnia osoba wbijająca na lekcję u mnie skończyła na policji XD, więc radzę być ostrożnym. Napisała mi coś takiego i to była wiadomość o 10:33, a ja tego live'a troszeczkę kurwa wcześniej mi tego live'a wypierdoliło i troszeczkę wcześniej musiałem go kurwa usunąć za prawa autorskie, które automatycznie kurwa po 2 minutach dostałem na maila. Gościu, giną to jego szare komórki. I mój drogi przyjacielu, wiedząc, że są szoty z tego i wiedząc, że może być z tego przypał i wiedząc, że odjebałem i że nie mogę odpalić live'a, bo mój internet mi kurwa na to nie pozwala, zrobiłem to, co on teraz tu powie.
Wstawili shot z jego live'a i gdy uświadomił sobie, że może ponieść za to konsekwencje za swoje czyny, pod każdym takim shotem prosił o usunięcie, cytując: Mordko, usuń shoty z lekcji, może być przypał.
O!
No tak, gdy ktoś do
Napisałem to pod trzema shotami.
Mógłbyś do playa zadzwonić zawsze.
Nie wiem, dzwonię do playa chyba zaraz. F5. Dzięki za suba, Olunia. Lak, rip. Jest, działa czy nie działa? Czekajcie. Działa czy nie działa?
Działa, działa.
Dobra, jest wszystko w porządku? Jest wszystko w porządku. Okej. Dobra.
artykuł, z którego możesz zostać ukarany i zabrzmiało to groźnie, obsrałeś zbroję i kliknąłeś zatrzymaj streamowanie w OBS-ie pod pretekstem problemu technicznego, gdzie kłamiesz swoich widzów, pisząc na Instagramie, że nie dostałeś bana, tylko live będzie kontynuowany.
No i mordeczko, mój kochany, bardzo, bardzo słodki, posłuchaj mnie uważnie. Subskrybujesz mnie z tego co wiem od kilku dni. Subskrybujesz mnie od 4 czy od 5 dni. Jakbyś mnie subskrybował, wariacie, to byś dobrze wiedział, że zazwyczaj na moich live'ach mam problemy z internetem i mi te live'y wypierdala. Tak samo jak w tym momencie. No, czas się zjebał. Nie, czas jest chyba dobrze. Tak samo jak w tym momencie mi wypierdoliło 2 razy. Tak samo, wariacie, mój drogi. Geluś dzwoni do play. Geluś dzwoni do play. Polscy shooter. Tak samo jak wczoraj, 15 kwietnia. Nie, przedwczoraj, przepraszam, 15 kwietnia była sytuacja, że dzwoniłem do playa, bo mi wywalało za każdym razem live'a. Bo miałem problemy. I jakbyś to mordziaty dobrze rozkminił, to ja te problemy z internetem mam już od 2 czy od 3 miesięcy.
Odwaliłeś manianę, ale wiesz, że ją odwaliłeś. No ja wiem, że ją odwaliłem i jestem w stanie się do tego przyznać. Tylko mnie to kurwa, mnie to śmieszy, że gość mi próbuje wmówić, że ja was kurwa zrobiłem w chuja z tym, że miałem problemy techniczne. Jak wy sami dobrze, siedząc u mnie na live'ie kurwa, dobrze wiecie, że mam problem z internetem i że mi ten internet kurwa wypierdala tak naprawdę na każdym live'ie po 2-3 razy. Tak więc wiesz. Tak więc no to jest chujowe z twojej strony, świeżak.
O 20, bo miałeś problemy techniczne. Racja, bana nie dostałeś, ale na widok donate'a tak się obsrałeś, że chwilę później wyłączyłeś live'a, przegrzebując w swojej głowie myśli, jakie konsekwencje z tego możesz ponieść. Więc nie wmawiaj swoim widzom i nie oszukuj ich, że masz problemy techniczne, bo wyłączyłeś sam live'a i od razu go skasowałeś, a wiedząc, że zaraz będzie masa shotów, wpisałeś pod każdy
Mój drogi kurwa przyjacielu, w momencie, mój drogi przyjacielu, w momencie, gdy wypierdoli ci live'a, wypierdoli ci OBS-a i masz tego OBS-a na czerwono, a skąd on może wiedzieć, co pomyślałeś? Nie wiem, bo gość jest kurwa, gość jest wszechmogący, to jest jasnowidz. On ogólnie zwizualizował sobie tę sytuację. Jestem Gelusiem, dostaję donate'a. Ja pierdolę, kupa w majtach, biorę kurwa papier toaletowy, podcieram dupę. Podcieram kurwa dupę. Gość jest jak Truman, patrz. Ty jesteś świeżak jak Truman, kurwa. Zobacz. Truman, wy jesteście kurwa na tym samym pokroju z tego co widzę. Jak wejdziesz sobie do Trumana, jest taki film u Trumana. Ekipa Friza nie zostaje w USA. Poczekaj, co dalej z ekipą Friza? Patrz.
Ekipy, kto do YouTube'a, może pierwszą osobą jest Tromba. Większość z was myśli, że jest to raczej oczywiste, że Tromba będzie w nowej ekipie. Otóż nie jest to pewne w 100%. Pierwszym argumentem, który może świadczyć, że Mateusz nie pojawi się w ekipie, tego czasu ma na siebie nie obserwuje, grać ukochaną, reszta waka przyciąga głównie starszą publikę, więc chyba oczywiste, że zostanie.
Patrz.
Jest też nowym członkiem ekipy, więc ma wiele energii. Wersow oczywiście zostaje. Zjarus, czyli ten ziomek, co mi zgłosił film, zostanie wypierdolony. Wujek Kuki sam powiedział, że odchodzi, więc razem z nim jego dziewczyna. A Mini Mike zostaje, bo jest karłem. No i poczciwy Krzychu według mnie też zostanie.
Według mnie też zostanie. Czyli ten kurwa jest jasnowidzem i on sobie wizualizuje wszystko. Tak samo ty sobie wizualizujesz to, że...
z tego możesz ponieść. Więc nie wmawiaj swoim widzom i nie oszukuj ich, że masz problemy techniczne, bo wyłączyłeś sam live'a i od razu go skasowałeś.
Geluś, sorry, ale to mówię, ale ja stary wiem. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że ja odjebałem z tym, że nie powinienem tego pokazywać. Tylko że mi nie chodzi o to, że on to nagrał. Dobrze, w porządku, nagrał to. Wiem, że odjebałem i zdaję sobie z tego sprawę, że odjebałem. Tylko że gość kurwa w połowie tego filmu pierdoli głupoty i gość próbuje mu wmówić wam, że ja robię ten. I gość próbuje wmówić wam, że ja robię z was debili, pisząc, że mam problemy techniczne, mimo że te problemy techniczne mam kurwa co drugi dzień. Tak więc to jest śmieszne według mnie. No Truman.
Wiedząc, że zaraz będzie masa shotów, wpisałeś pod każdym o usunięcie, bo srasz się o przypał.
Dzwoń do playa, stary.
Dodatkowo napisałem do ciebie wiadomość z drugiego konta, praktycznie przekopiowując treść donate'a, ale w sumie nie odczytałeś. Tak naprawdę nie musisz
Nie odczytałeś. No jakbyś, mój drogi Mondralo, wiedział, to ja w tym momencie, wchodząc na Facebooka, wchodząc w inne wiadomości, osoby, które mam, mam zajebany cały telefon. Tak samo mam w spamie. Jak wejdę w spam, tak samo mam zajebany, kurwa, cały telefon. Patrz, to się może ładować. I ja tego nie odpalam. Nie odpalam tego, bo to jest bez sensu. I ja zawsze mówię, że ja na Facebooku nigdy w życiu żadnym widzom nie odpisuję. Odpisuję tylko na Instagramie.
bać się tej wiadomości, bo to, co napisałem na Messengerze, to taki pstryczek w nos z donate'a, którego ktoś ci wysłał i ja niczego nie mam zamiaru zgłaszać. Chociaż nazywajcie mnie, że jestem konfidentem i parówą, ale postawcie się w sytuacji, że po drugiej stronie też są ludzie, którzy na swoją obronę mają prawo, które stoi po ich stronie, a ja stoję w ich obronie. Tak naprawdę jakby ta nauczycielka się o tym dowiedziała, to za upublicznienie jej wizerunku bez jej zgody mogłaby wyciągnąć spore konsekwencje i miałaby podstawy ku temu. Najlepszym stwierdzeniem w tym wypadku jest nieznajomość prawa szkodzi i nie można
Z połowę filmu gada o
Cicho,
zasłaniać
tym samym.
cicho.
nieznajomością normy prawnej, bo to, że zachowałeś się niezgodnie z normą, nie znaczy, że ona nie istnieje i cię nie obowiązuje. Reasumując ową puentę, jaka wynika z tego filmu.
Reasumując ową puentę. Odjebałem, nie powinienem pokazać. Pokazałem. Rozumiem swój błąd, wiem, że mogę mieć za to przejebane, ale w 90%, nie, dobra, w 70% tego filmu jesteś pierdolonym jasnowidzem, który potrafi, kurwa, zwizualizować sobie moją osobę i wiedzieć, co ja w danym momencie robię. Zwizualizowałeś sobie, że jesteś moim routerem, kurwa, i że on mi się nie wyłączył. No, taki Truman 2 ci się, stary, włączył, kurwa, naprawdę.
Smutne jest to, że okłamałeś swoich widzów, zamiast się przyznać, że obsrałeś zbroję, wyłączyłeś live'a samemu, a następnie go skasowałeś i chciałeś, by inni usunęli szoty i udawał głupiego, że nic takiego nie miało miejsca i taki stream nie istniał. A streama to wywaliło z problemów technicznych. Tak jak nic nie miałem do Gelusia, tak dziś zmienił mi pogląd na jego osobę. To wszystko w tym materiale, do zobaczenia, cześć.
Dobra, zostawię ci łapkę w górę. Napisałbym ci komentarz +1, ale w sumie to chyba nie ma sensu. Dobra, masz łapkę w górę, propsuję cię za 20% tego materiału, bo wiem, że odjebałem, ale za resztę 85% no to no cymbałem jesteś, no. No Truman ci się odpalił. Lubię Trumana, ale tobie się odpalił taki trochę bardziej Truman. Dobra, wracając, co teraz oglądamy?
Przypadkiem na Google Maps może?